Tym kościołem jest Bazylika na Lateranie. To jest kościół, który nie został wybudowany na żadnym grobie męczennika, ale został on podarowany przez Konstantyna Wielkiego po tym, jak zwyciężył nad swoim wrogiem, który także chciał mieć władzę. I tam były koszary wojskowe tego przeciwnika i tenże Konstantyn te koszary rozwiązał oraz przekazał tę posiadłość ówczesnemu papieżowi i kościół na Lateranie będzie katedrą biskupa Rzymu aż do dnia dzisiejszego. Kościół, katedra, matka wszystkich kościołów. Jest to bazylika, która zawiera fresk papieża Bonifacego VIII. Jest to papież, który po raz pierwszy zwołał rok święty w roku 1300. To jest rok święty, podczas którego obecny był w Rzymie Władysław Łokietek, który także pielgrzymował do grobu świętego Piotra, a także spotkał się z ówczesnym papieżem. To jest bazylika, która w swoim ołtarzu przechowuje fragmenty ołtarza, na którym miał odprawiać mszę świętą święty Piotr i święty Paweł. To jest także bazylika, która w nawie głównej ma postaci apostołów, ale także Biblię Pauperum, czyli zapowiedź scen Starego Testamentu, które zrealizują się w Nowym Testamencie. I na przykład widzimy tutaj Jonasz, który jest wypluty przez wielką rybę. Odpowiedzią jest co? Zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Do tej bazyliki także prowadzą drzwi, które były drzwiami znajdującymi się w Senacie Rzymskim. Przedziwna historia. Senat Rzymski to było miejsce, gdzie ustalano prawo mordowania chrześcijan. A teraz te drzwi, które były w tym budynku, zdobią bazylikę świętego Jana na Lateranie jako bazylikę, matkę, głowę wszystkich kościołów.